Witajcie kochani, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w plenerze i będę Wam pokazywać kilka fajnych miejsc tutaj na Bawarii, w Bawarii. Jesteśmy w Bawarii, będziemy rozmawiać o kosztach życia w Monachium. Słuchajcie, nie pokażę Wam dzisiaj wystawek, bo nie ma. Tak jak pisaliście mi w komentarzach, w Monachium faktycznie wystawki nie są raczej dozwolone, bo ich po prostu tutaj nie ma. Jest e, bardzo zimno. Nie lubię nosić czapek, ale nie ma innego wyjścia dzisiaj, bo jest po prostu bardzo, bardzo zimno. No i okej. I o czym będziemy mówić? Za chwilę Wam pokażę kilka budynków, które są po prostu przepiękne. Ogólnie jak się wjeżdża do Monachium, to mm, widać naprawdę ogromną różnicę pomiędzy Monachium a wszystkimi innymi miastami tutaj w Niemczech, także jest faktycznie no, o wiele ładniej. Ulice są szersze, mamy piękne drzewa na poboczach, budynki są wyższe, są ładniejsze. No, widać od razu, że jesteśmy w bogatszej części Niemiec. No i teraz tak, o czym będziemy mówić? Słuchajcie, Bawaria jest jednym z najdroższych regionów tutaj w Niemczech. No i wyobraźcie sobie, popatrzcie na te budynki z tyłu mnie, wyobraźcie sobie, że Niemcy ogólnie, Niemcy ogólnie są jedynym krajem, gdzie koszty życia są tak bardzo różne pomiędzy Bawarią, tak bardzo różne pomiędzy jednym, pomiędzy najbogatszym regionem w kraju, a najbiedniejszym regionem w kraju, tak? Więc słuchajcie, po pierwsze, koszty życia tutaj w Bawarii są nawet o trzydzieści osiem procent wyższe niżeli w jakimkolwiek innym regionie. Koszty życia tutaj na Bawarii są nawet o trzydzieści osiem procent wyższe niż w biedniejszym regionie Niemiec. Dlaczego są wyższe? Przede wszystkim ze względu na ceny kupna domu, mieszkań na wynajem. Koszty tutaj za jeden metr kwadratowy wynoszą nawet ponad piętnaście tysięcy euro za jeden metr kwadratowy. To wyobraźcie sobie, jak chcecie sobie kupić tutaj na Bawarii mieszkanie, załóżmy, które ma siedemdziesiąt metrów kwadratowych. To nie jest duże mieszkanie, ale wystarczy, może to być jeden, dwa pokoje sypialne. To takie mieszkanie już kosztuje e, około miliona, ponad chyba milion euro. Także jest to naprawdę bardzo dużo. Ogólnie jeśli chcecie robić zakupy w jakichś dyskantach czy w internecie, to te ceny się aż tak bardzo nie różnią. Um, aczkolwiek jak kupujecie e, sobie jedzenie w innych sklepach, no to już wygląda e, sprawa inaczej, no bo faktycznie te koszta są wtedy o wiele, wiele wyższe. Jak kupuje, jak robicie zakupy W sklepach odzieżowych typu tych wszystkich H and M-ach, czy Zarach, czy Bershkach i tak dalej, to ceny robienia zakupów w tych sklepach są takie same jak w każdym innym kraju, takie same jak w każdym innym mieście, regionie tutaj w Niemczech. Słuchajcie, w tym momencie jesteśmy w dzielnicy Ludwigvorstadt, aczkolwiek tutaj w regionie właśnie Monachium, Bawarii jest siedem albo osiem takich dzielnic, które się wyróżniają tym, że są znane jako dzielnice dla ludzi bogatych, gdzie też koszty życia wynoszą o wiele, wiele więcej. I teraz pokażę Wam, jak tutaj wyglądają budynki, bo są naprawdę piękne. Popatrzcie. Popatrzcie, tutaj jest na przykład jedna ulica i tak jak wspominałam wcześniej, za metr kwadratowy płacimy tutaj nawet ponad piętnaście tysięcy euro, co mniej więcej wychodzi za siedemdziesiąt metrów już milion euro, który musicie zapłacić, żeby być właścicielem mieszkania albo domu tutaj właśnie w tej okolicy. Raczej chyba mieszkania, no bo domów tutaj e, raczej nie ma. To są wszystkie takie, wszystkie takie e, raczej blokowiska i tak to wygląda. Te budynki są po prostu piękne. Ten zielony jest niesamowity i tam jest zaraz następna e, ulica, gdzie też budynki wyglądają przepięknie. Tutaj akurat nic specjalnego, ale... Następnymi regionami, miastami, które właśnie słyną z tego, że są one drogie, jeśli chodzi o właśnie kupno mieszkania domu. Mówimy tutaj o Frankfurt am Main, Frankfurt nad Menem, o Hamburgu, o Kolonii, Düsseldorfie, Stuttgarcie i nie pamiętam co jeszcze. W każdym bądź razie w tych regionach mieszkania, mieszkania są o dużo, dużo droższe. Ile takie mieszkania kosztują na przykład we Frankfurcie, w Hamburgu czy w Berlinie? Taki koszt za mieszkanie wynosi od osiem i pół tysiąca do dziesięciu tysięcy, a nawet ponad dziesięć tysięcy euro za metr kwadratowy. Potem mamy Düsseldorf i Kolonia około sześć osiem tysięcy za metr kwadratowy. No i na, na koniec oczywiście mamy Stuttgart, gdzie możecie naprawdę złapać dobrą okazję. Mieszkania kosztują około sześć siedem tysięcy za metr kwadratowy. No i wyobraźcie sobie, że już w Stuttgarcie na przykład um, możecie dostać mieszkanie, które ma załóżmy osiemdziesiąt pięć metrów kwadratowych za jakieś pół miliona euro, czyli właściwie e, za połowę tego, co zapłacicie w Monachium.
W jednej właśnie z lepszych dzielnic tutaj w tym regionie. Ale faktem jest to, że Monachium jako miasto naprawdę wygląda o wiele, wiele ładniej. Jest o wiele, wiele ładniejsze. Ja jak byłam w Kolonii, bardzo mi się tam nie podobało, aczkolwiek kościół, który mamy przy samej stacji kolejowej jest, kolejowej jest naprawdę piękny i robi ogromne wrażenie. Ja w Kolonii byłam tylko raz, jak jechałam do ambasady, żeby wyrobić sobie nowy paszport. Także to był jeden, jedyny raz, kiedy ja tam byłam. No i Kolonia mi się akurat nie podobała. W Düsseldorfie jeszcze też nie byłam, ale na pewno kiedyś pojadę, odwiedzę. No i oczywiście we Frankfurcie mieszkam. Wszyscy wiedzą, co myślę o Frankfurcie. Monachium i ogólnie Bawaria mi się tutaj podoba. Dobra, słuchajcie, tyle mam dla Was dzisiaj, e, jeśli chodzi właśnie o Monachium. E, Zobaczymy, postaram się jeszcze coś nagrać. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Na razie, pa. No i popatrzcie na to, jeszcze dalej jesteśmy w tym samym regionie. Tak wyglądają budynki. Ten zielony budynek jest po prostu przepiękny. On jest zielony z obu stron. No i to są na dole, e, wiecie co, nie wiem, czy to są mieszkania, tak szczerze. Może jakiś hotel. No, idziemy dalej.